Witam ponownie na kanale Skoku. Kolejny odcinek z Brotato. Słuchajcie, zapraszam do subskrypcji, może jakiegoś lajka, komentarzy. Słuchajcie, chcę zrobić tą postać. Ukończ rozgrywkę z 0 klątwy. Muszę mieć kogoś, kto nie zadaje obrażeń, ale jednocześnie ma bardzo dużą przeżywalność. I słuchajcie, do tego wszystkiego jedyna osoba, która wydaje mi się logiczna, to jest pan pacyfista, jeśli dobrze pamiętam. Już nim graliśmy. Praktykant nie. Gdzie ty jesteś? Masochista, rolnik, zbawca, pacyfista, tak. Bo tylko on jest w stanie uciekać wystarczająco dobrze i po prostu nie mogę brać żadnych itemów, które tą klątwę mogą mi dać. Wygraliśmy już nim, słuchajcie, to będzie dosyć szybka rozgrywka, bo ja chcę dojść tylko do fali 20, więcej nie chcę. Chcę zobaczyć przede wszystkim, kto tam jest. O, i super, mamy koszulę drwala. Szansa na unik. Kolejna dłoń. Pancerz za szybkość. Kolejna dłoń. Pancerz za szybkość. I tyle. Kolejna fala. Ja mogę ich zabijać. Ważne, żebym nie zabijał panów, którzy mają itemki. Okej. Muszę chyba w regenerację bardziej pójść. Pancerz. Krytów w ogóle mnie nie interesują. Regeneracja. Nic. Nic, co zwiększa prędkość ataku, tak, ale nic, co zwiększa obrażenia. I tu na przykład bym mógł wziąć to, bo na pewno bym kupił i byłoby po naszym układzie. Super, kolejna fala. Czy ja ciebie jestem w stanie, mój drogi, zabić? Jestem. Widzę, że szybkości potrzebuję. I to będzie chyba najlepszy zakup właśnie. Wszystko, co mi da więcej szybkości, a spowolni moich przeciwników. Nic. Regeneracja. Dłoń, szybkość. Pancerz też. Nie. Nic. Kolejna dłoń. No i kolejny pancerz, super. Inżynierię mogę wziąć, bo może się trafić mi wieżyczka ta lecząca. No i z nią zawsze jest łatwiej, nie?
17 życia mam, no to też muszę popracować trochę nad ilością tego życia. Oj, oj, oj. Okay. Nauczyłem się przed nim prawidłowo uciekać. Super. Pancerz. Szczęście, super. Pancerz, kolejna rączka, tu jest walka wręcz, więc nie chcę. Super, kolejna rączka. Ale najpierw tak, dopiero rączka. Króliczek na kolejną falę. Kolejna rączka. Wyssanie życia i regeneracja. Super. Nie wiem, czy nie zainwestować w wyssanie życia może też. Nie, na razie nic. Więcej. Oj, nie, pana nie chcę w ogóle nawet widzieć na oczy. Kolejny, który może dać mi klątwy jeden i będzie po wszystkim. Ciekawe, czy się uda. Całkiem szybko biegam. Więc o to już się nie muszę martwić. Zbieranie niech będzie. Kolejna dłoń. Króliczek. Wyssanie nam nic nie da. Ty też nam nic nie dasz. O i tak. Ciekawe, czy coś jest. Jest coś. Ten język taki obcego. On daje odrzut o 1, ale i zasięg chyba zbierania. Nie zadaje, nie zwiększa zadawanych obrażeń. W sumie mogę brać wszystko, co mi zmniejsza te zadawanie obrażeń. Lepiej na tym wyjdę. Okej, chyba zaraz będzie przerwa, bo widzę, że ktoś tam zagląda przez okno. Jakby chciał wejść. Słuchajcie, zapraszam, no baloniki, jakieś rzeczy związane ze świętami. Nie, nie. No niestety. Nie tym razem. Pamiętajcie, nie róbcie tego w pracy, co ja robię. W pracy trzeba grzecznie pracować. O, fajnie, 180. Szybkość nie, chcemy coś lepszego. Zbieranie, niech będzie. Smutny pomidor. Dobrze, wyssanie życia i tak. Smutny pomidor może być. Obrażenia od żywiołów. Nie. Kolejna dłoń. I szansę na unik też weźmiemy. Tu będzie wszystko do kupienia w kolejnej fali.
Ile ja mam regeneracji? 12, czyli co sekunda jeden życia. No ten pomidorek jest średni, nie? Ale no nie trafi mi się przeklęty z wiadomych względów, że nie chcę go po prostu mieć. Więc muszę po prostu biegać i uciekać, nie? Fajne jest to, że jak mamy dosyć dużą prędkość i jesteśmy w stanie uciekać przed tymi przeciwnikami, to ci przeciwnicy, którzy są szarżujący, oni blokują się na ilości tych przeciwników takich, którzy po prostu mnie gonią, nie? Więc to jest bardzo, bardzo fajne, no. Ale co pewien czas jakieś obrażenia dostanę, nie? Ok, tutaj 6 sekund i koniec. Ile dostaniemy więcej? 217 materiałów. Super, pancerz. Szczęście. No i co? Kolejna dłoń, unik. Nic. O, i tu jest fajne, bo nam zwiększa zbieranie. To też minus do prawidłowego, czyli do obrażeń. Mniej niż jeden chyba nie mogę zadawać. Kolejna fala. Ile ja mam w ogóle regeneracji? No wyssanie życia też jakieś tam delikatne jest, ale ta regeneracja to jest chyba statystyka, którą muszę mocno zwiększyć. W ogóle prędkości mam na minusie. Myślałem, że mam wystarczającą ilość prędkości, a tu się okazuje, że jest beznadziejnie. O właśnie, o to mi chodziło, że... Czemu ja nie wziąłem tej, że tak powiem, prędkości poprzednio? Nie wiem, ale jednak rączki potrafią nawet szarżujących mocno trzymać na dystans, więc to jest coś genialnego. Panowie, daleko ode mnie, daleko. Okej. Do czasu, nie? No dobra, udało się. Egzoszkielet. Pancerz, szansa na kryta inżyniera, szybkość. Dobra, nie jest zły. Teraz szukam szybkości. Szansa na unik, dobra. To łączymy. Drzewko, drzewko, drzewko. Blizna, super. I szanse na unik też super. Perła. I dodatkowy przedmiot, więc też weźmiemy regenerację, weźmiemy fala numer 9. I ona będzie najgorsza, bo nie mogę zabić. No nie ma szans, żebym zabił siebie. Może jajo zabiję, zobaczymy.
Patrzcie, jak nie walczę i nic nie zrobiłem. No. To jest żart jakiś, nie? 22 życia mam, no. To jest jedna z fal, którą najtrudniej jest przetrwać, bo no ilość uników nie jest wystarczająca, nie? Obrażenia są takie, że tylko mogę sobie biegać i unikać pocisków. Fajnie, że mam dość dużą wartość pancerza. Nie zwiększyłem sobie w ogóle szybkości, więc no tutaj pod tym względem jest beznadziejnie. Ale no 15 sekund może się uda. Oni tu mają dosyć ciasno, w pewnym momencie dopiero mnie zaczynają atakować, więc no jakoś jestem w stanie tutaj chyba to przetrwać. 3 sekundy, 2, dobra, przetrwaliśmy to, super. Nawet nie tak źle, jak myślałem, że będzie. Regeneracja, super. Szansa na unik. Doświadczenie, pancerz, szansa na unik, regeneracja. Wszystko. Wyssanie życia za zbieranie, super. Więcej życia. Kolejna dłoń i kolejne dwie. Dwa itemki, super. Lecimy. Ile mamy? Obrażenia minus 100%, tak? Super. Nadal nie mamy żadnej klątwy, nie? Tak, na razie jest 0, więc może by się udało falę 20, tak powiem, zaliczyć bez nawet jednej klątwy. Ciekawe, co to będzie za postać, która nie będzie miała żadnej klątwy. Krewetka, o, pójdź sobie gdzie indziej, nie wiem czemu zniknęłaś, bo cię na pewno nie zabiłem. Mam wrażenie, że ci słabsi zamieniają się po prostu na mocniejszych. I tyle. Okej, 5 życia mi zadajecie. Dość... No w sumie niedużo. No, 5 razy musicie mnie trafić. Myślę, że jestem w stanie to jakoś wytrzymać. Odbicia działają całkiem spoko. Jak minusy są takie do obrażeń, to ja mogę brać też odbicia. Teraz sobie uświadomiłem. Bo będę miał i tak minus 100%. Zbieranie. Prędkość potrzebuję. Szybkość super 9. Raz, dwa, trzy, cztery, tak, minus 100%, czyli spokojnie mogę brać też... O, kolejna perła, super. Zbieranie za unik. Nie wolę mieć tutaj zbieranie za walkę wręcz. Trofeum nic nie da, ale barykadę już bardzo dużo. No i fala, która jest falą tragiczną dla mnie. Ile dostaję? 1. No i dobra, uciekamy od pana jak najdalej się da. 10 dostaję, czyli 3 trafienia i jest pokój.
Okej. 30 sekund jeszcze. Jestem wystarczająco chyba daleko od niego, bo nie atakuje mnie. Przynajmniej tak często, jak myślałem, że będzie to robił. I atakuje takimi atakami, które nie są takie straszne. Gorsze są, słuchajcie, te pociski, które lecą w formie krzyża. Znaczy krzyża, gwiazdy. I one tak naprawdę lecą cały czas, więc ich by było dość dużo na tej planszy. Szybkość czy regeneracja? Pancerz. Tak, pancerz na pewno. Kolejna perła. Pancerz, pancerz. Wróżka, super. Nie, bo jest +1 klątwy przy każdym ataku, abym cię wziął. Bo bardzo cię lubię. Szczęście, zatrzymamy. Tyle. Kolejna fala. Słuchajcie, zostało 8 fal. Ja potrzebuję przede wszystkim przeżywalności. Dużo życia, bo życia nie jest nigdy za mało. No mam dość dużo pancerza chyba, mogę sobie już odpuścić. 55 ograniczenia obrażeń, więc z tym nie jest źle. Gorzej mam po prostu z ilością życia. No i chciałbym to zwiększyć, no tak co najmniej o drugie tyle. Bo przy 50 już można powiedzieć, że jakoś tam będę sobie dawał radę, nie? No ale nie mam na to zbyt dużego wpływu w tym momencie. No dobrze, prawidłowo uciekam. Przynajmniej tyle. Podrzut jakoś tam działa, ok. Tam mamy drzewko, które fajnie byłoby trafić. Jeszcze jest jedno. Dobra, dojdziemy do niego. Słuchajcie, no tutaj tak naprawdę nic więcej, tylko biegamy i uciekamy, nie? Walka wręcz, regeneracja. Szanse na unik mamy prawie na full. Max PZ. No i super. Regeneracja tu będzie lepsza, szczęście też. Szybkość inżynieria. Nie, to mnie nie interesuje. Tańsze przedmioty. Wyssanie życia. Kolejna dłoń. Super. To lecimy. Fala numer 13. Ile mamy regeneracji? 42. To już jest prawie 4 na sekundę. No i teraz to się zmieniło. No 8 więcej mamy życia. Powiem, pani wróżka jest bardzo, bardzo fajna. Tylko teraz widzę, że kolejna fala, która jest bardzo niemiła, że tak powiem, nielubiana przeze mnie.
Bo tych pocisków będzie naprawdę dużo. Na razie jakoś się udaje je wymijać, ale no wystarczy, że trafię raz w ich centrum i będzie po mnie. Ok. Jakoś dajemy radę. Uniki. Tutaj uniki naprawdę dają mi bardzo dużo, bo staram się nie wbiegać bezpośrednio w te pociski, ale jest ich naprawdę dużo i no nie zawsze się da, nie? Obrażenia to mnie nie interesuje, tutaj też nic, zasięg, szczęście, szczęście. O, i super. Blup. Kolejna dłoń. Leczenie. O, i tutaj będzie większy odrzut. Tu bym wziął oczywiście, żeby mieć klątwę. Fajnie, nie? I tak, wykrywacz metali. Kolejna fala. Fala numer 14. Ile one mnie leczą? Jeden. Niedużo, ale zawsze to jest leczenie, nie? Prędkość ataku muszę też chyba zwiększyć, bo jeśli szybciej będą atakować moje rączki, to będą po prostu szybciej odrzucać przeciwników, a mi na tym mocno zależy. To mam w tym momencie. Prędkość ataku mam tylko 10. Szybkość... Oj, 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 oj. Szybkość mam 6, więc też mogę ją zwiększyć trochę, bo już widzę, że trafiają się przeciwnicy, którzy przy szarżach są w stanie do mnie dobiec, nie? I to już nie jest fajne. Dobra, mamy full życia, 5 sekund. Przeżyliśmy to, super. 41 obrażenia, nie no co wy. Prawie full na unik. Kamienna skóra i super. To jest coś, co mi się bardzo podoba. Słuchajcie, zaraz wracam. No jestem z powrotem. Skrzydła. Super. Max PZ też super. I kolejna dłoń. Genialnie. Max PZ. Mogę od razu wziąć. Super. No i co? Ile mamy teraz? 44, 60. Tyle chciałem mieć życia, więc jest nieźle. Regeneracja jest też fajna. Teraz tylko jeszcze prędkość. Nad tym muszę popracować i myślę, że będę w stanie zaliczyć tą falę 20 bez klątwy.
Mam przynajmniej taką nadzieję, bo no, inaczej tego nie widzę jak tą postacią. Chyba że będę musiał robić jeszcze jedno podejście. Też tak może być. Ale nie chciałbym. Bo po co tracić czas? Nie jest to jakieś mega interesujące podejście, więc po prostu biegam, uciekam, jak to przy pacyfiście. Szkoda, że wcześniej grając nim nie wiedziałem, że jest taki challenge, powiedzmy, żeby odblokować postać, bo bym od razu to zrobił, no ale nie można mieć wszystkiego. Te uniki są ważne, ale ilość przeciwników jest niewiarygodna. 600 zbierania, no to obrażenia, walka, regeneracja, max PZ teraz szukamy. Naprawdę nie pojawi się max PZ. Jest. No i tak, jeszcze raz i jeszcze raz. I teraz już mamy szybkość całkiem, całkiem. A spróbujemy. Żołądeczek jest spoczko, tak samo smażony ryż, prędkość ataku, no to stąd wszystko. Więc teraz tylko muszę znaleźć, ok. Ile mam? 55 jak stoję w miejscu. Więc zaraz powinienem mieć odpowiednią ilość życia, mam nadzieję. Czyli full. No i super. Fala numer 16, czyli to jest fala, chyba ta horda cała. No i teraz najgorsi przeciwnicy to są ci, którzy strzelają, nie? Bo tu trzeba tak starać się uniknąć tych pocisków, żeby mnie po prostu nie trafiły, nie? Jak to pociski, ale no oni zadają dość duże obrażenia, nie? Bo są tu przeklęci. Nie przeklęci, tylko są z tych inkubatorów, czyli są po prostu mocniejsi. No i nie wiem, czy będę w stanie właśnie na przykład jak trafią mnie tak w rogu, przeżyć to. Ginę. 4 sekundy. Gincie, moi drodzy! Jest! Wow! Byłem pewny, że zginę. Odrzut super. Perłę kolejną też weźmiemy. Jeszcze pancerz się przyda, żołądeczek. Genialnie. Smażony ryż. Nie podpalam nikogo, więc nie potrzebuję cię. Trujący napój, tak. I kałamarniczka też jest fajna, zbieranie i unik. Mamy unik na fulla. Więcej doświadczenia. Tutaj szybkość mi zwiększyć, ale to na kolejnej fali. Mamy 95 życia, wy mi dajecie dodatkowe 1. Bardzo mało. Ale wystarczająco, że tak powiem, żeby przy was stanąć chociaż na chwilę. Unik mam już na maksymalnym poziomie. Prędkość biegania też jest na maksymalnym. No to co? Pancerz, nie?
Prędkość ataku też możemy zwiększyć, ale chyba pancerz jest ważniejszy i życie, bo nie będę w stanie w pewnym momencie uciekać przed ilością pocisków, która będzie na planszy, nie? A pancerz jednak niweluje ilość obrażeń, które dostanę od tych pocisków. No nawet jeśli to będzie jeden, albo regenerację zwiększyć tak maksymalnie. To też byłby dobry pomysł. Jakbym miał regenerację na przykład 90, to wtedy bym bardzo szybko się regenerował, nawet dostając obrażenia. No. 17 sekund. Tamta fala była dużo gorsza, nie? Więc koniec. 98 życia. Pancerz, szansa na unik ze względu na pancerz, super. Zbieranie szczęścia niech będzie. Max PZ, max PZ. No i tu nic. Nic. Obrażenia też, ale dzwon. Nie. Wyssanie życia też nie. Walka wręcz z zbieraniem. Ty byś zadawał obrażenia, a ja nie chcę, żebyście zadawali obrażenia, więc tyle. Fala 18, gdzie jest elitka, przed którą muszę uciekać i jest najgorszą z możliwych elitek. Nienawidzę jej. Te, tak powiem, kółko, bieganie w momencie, kiedy ona ma dookoła siebie te... No dobrze, chociaż prędkość mam przemieszczania dosyć dużą, bo kurde, no na tym dalszym jestem za wolny. Okej, dobra, przeleciał. 20 sekund jeszcze. Powiem wam, że trochę tak biegam, tylko patrząc na te wirujące jego pociski, żeby w nie nie trafić. 7 sekund. Okej. Uda się. Jedna sekunda, super, udało się. Pancerz. Nic tutaj. Szanse na unik mamy full, więc pancerz. Kałamarnica, więcej doświadczenia. Kolejna dłoń. Tu nic. Szybkość za szczęście, ok. No i oczywiście ząbek. W końcu. Kolejna fala. Mamy 0 klątwy. Jest to do zrobienia. Zostały, słuchajcie, dwie fale, gdzie nie mogę wziąć żadnego itemu, który ma klątwę, czyli nie mogę wziąć tego przeklętego odłamka i nie mogę zabić żadnego przeciwnika, który tą klątwę może mi dodać jeden. Nie pamiętam, jak oni się nazywają, ale to ja na nich mówię ślimaczek, nie? Okej, widzę, że mimo, że dodałem sobie prędkości, to prędkość ataku moich dłoni jest za mała.
Chyba to przetrwamy. Już słuchajcie, nawet jest ich tak dużo przeciwników, że nie generują się dźwięki obrażeń, nie? 11 dostaje największe chyba obrażenia. Tak, więc dodanie do pancerzu to był genialny pomysł mimo wszystko. Okej. Chciałem gonić pana z itemkiem, wiecie, miałem taki odruch, ale przecież nie zabiłbym go za Chiny. Ludowe. Powiedzenie mojego taty. Zbieranie za obrażenia. 40. O, i tak, oczywiście bym go wziął i byłoby po całej grze. I męczeniu się. Nie, nie chcę sobie zadawać obrażeń. Szczęście. Super. Zbieranie też super. Super. Dłoń mnie nie stać. Ja, słuchajcie, zamierzam tylko falę 20 zaliczyć. I w sumie tyle. Bo dalej no będzie to... To jest fala 20. Wow. Ja się, że tak powiem, mówię, kurde, dwie elitki, zawiesiłem się, tak mówiąc. Ja chciałem powiedzieć, że chcę zaliczyć tylko falę 20 i tyle, nie? Bo żebym mógł zaliczyć, tak powiem, grę bez klątwy, no to chyba muszę ją skończyć, jeśli wygrałem na fali 20. Więc tutaj jakby nie będę starał się na pewno nic więcej wygrać, bo nie daj Boże zabiję przeciwnika, który mi tą klątwę da. Nie wiem, jakby to miało nastąpić, zadając jeden, ale z moim szczęściem, słuchajcie, to byłby to ultra kryt. No i dobra. Jest 28 sekund do końca. Mamy dużo życia. Chyba uda się przetrwać te 16 sekund. Mam przynajmniej taką nadzieję. 2 sekundy. Super. Przetrwałem. Bez nawet jednej klątwy. Przetwarzamy. Wyssanie życia bierzemy. Wyssanie życia max PZ. No to co? Łączymy. Kolejna dłoń. Odrzut. Prędkość ataku, jak stoję w miejscu. Jeszcze jedna dłoń. Odrzut ze względu na odrzut. No i stoję w miejscu, słuchajcie, tu mam rączki. Niech się dzieje. Wola nieba. Na pewno mnie zabiją, ale słuchajcie, ja na nic innego nie liczę, więc No i super. Ukończenie rozgrywki 0 klątw. Jest. Nieuszkodzony. Ukończ rozgrywkę z 0 klątw. No i kogo mamy? Romantyka. Trafienie wroga, który ma mniej niż 25 punktów zdrowia, zapewnia 63% szansy na zauroczenie go na 8 sekund. Fajnie. Ciekawe, co to daje. Zasięg plus 50. Gdy korzystasz z broni do walki wręcz. Ok. Minus 3 do obrażeń za każdą posiadaną klątwę. Tak samo pancerz. Klątwa na koniec fali. Aha, to ciekawe. Minus obrażenia od klątwy. No ciekawa postać. Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Próbujemy następnym razem romantykiem. Hej!